Witajcie, witajcie. Po raz kolejny w kuchni. Dzisiaj ostro tutaj działam, to znaczy takie mam plany. Na razie moje ostre działanie skończyło się na tym, że jak gotowałam kompot do dzisiejszego obiadu, to zalałam pół kuchni. I wyszło mi generalne sprzątanie szuflad, wymycie wszystkiego pod meblami, wymycie Thermomixa, wysuszenie. Także wiecie, pamiętajcie, jeśli coś modyfikujecie w przepisach, to tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Nie bez powodu ktoś tworzy przepis, żeby z niego korzystać. A ja mam taką tendencję, że często zmieniam sobie przepis, a tego sobie dam mniej, tego dam sobie więcej. I często wychodzi jak wychodzi. No i wyszło mi dzisiaj sprzątanie kuchni zamiast super gotowanie. No, bo poszłam ukołysać Kubusia, a w tym czasie kompot się gotował. Ja przychodzę. A la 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 la. Dobrze, nie gotował się dłużej, bo by nic z niego pewnie nie zostało. <laughs> No. To tak, to tyle z moich atrakcji około kulinarnych. A dzisiaj właśnie mam w planie robić kompoty do słoików. Byłam już na targu, kupiłam sobie czereśnie, kupiłam truskawki i rabarbar. Ostatnio jak właśnie zrobiłam ten kompot, to po prostu się zakochałam. No, nigdy nie byłam fanką kompotów. Jakoś mi się tak kojarzyły, nie wiem, jakoś tak stołówkowo i tak turbo słodko. A dzięki temu, że dodałam do tego kompotu ostatnio rabarbar, to po prostu, wiecie, jak sama robię sobie kompot, to sobie też manewruję ilością cukru. Także wyszedł mniamniusi i stwierdziłam, że to będzie świetna okazja, póki jeszcze truskawki są w dobrej cenie, póki jeszcze w ogóle jest rabarbar, na to, żeby zrobić ten kompot do słoików. Poczekam, aż mi się zupa skończy gotować, ugotuję jeszcze obiad, drugie danie jakieś i będę się zabierała za robienie tego do słoików. No mam nadzieję, że wyjdzie mi to lepiej <laughs> niż to moje poranne gotowanie kompotu. A właśnie, dzisiaj w ogóle testuję nowy przepis na zupę krem z zielonych szparagów. <laughs> Będzie to z dodatkiem jeszcze szpinaku i ziemniaków. Jestem bardzo ciekawa, jak ona wyjdzie. Także będziemy dzisiaj próbować tą zupę, a na drugie danie dzisiaj chyba wleci pęczotto. <gasps> Nie rozmroziłam sobie kurczaka do pęczotto. Dobra, zabieram się za działanie, bo jest już południe. Już, albo dopiero. <laughs> Ale mam wrażenie, że tyle sobie na dzisiaj przygotowałam pracy, a jeszcze niewiele zrobiłam. I co? I jak no, Kubuś się obudzi, a Klarcia wróci ze żłobka, no to już nie będzie tak wesoło. Tak muszę poczekać na słoiki, żeby sobie znieść z piwnicy. No, także lecę. Wjeżdżam z recenzją zupy. Zupa jest gotowa.
To jest na żywo. Pychotka. Pychota. Nie miałam wprawdzie tyle śmietanki, co było w przepisie. I dodałam jogurtu naturalnego odrobinę. Jest pyszna. Pyszna! Także tu się już wszystko gotuje. Moje 5 kg owoców właśnie przetwarzamy na kompot. Będę robiła taki gęstszy, żeby potem można było sobie go rozrzedzić z wodą. Dosłodzę go na końcu. A tutaj centrum dowodzenia mojego młodego, nieodłącznego kompana. Nie przebrałam się i na ten moment moje spodnie wyglądają tak. Ale dobrze wiecie, że mam super odplamiacz. <laughs> Mam nadzieję, że i tym razem zadziała. Obiadek gotowy. To jest jedno z tych dań, które nie wygląda, ale naprawdę smakuje wyśmienicie. A jeszcze Wam coś pokażę. Patrzcie, dostałam od męża piwonie. Przesyłam zapach piwoni. Nie wiem, czy tą pianę się zbiera, czy nie, ale z tego co kojarzę, to moja mama chyba z soków zbierała taką pianę, więc i ja będę zbierać. Trąci już takim dorosłym życiem, jak się samemu robi jakieś przetwory, pierogi, a nie babcia czy mama. Dobra, koniec gadania, zabieramy się do roboty. Jak mama to robiła, zawsze się wydawało takie proste, a teraz trafić do słoika, cud jakiś. Przykrywamy ściereczką i niech się grzeją.
Nie syp tej ziemi więcej. Proszę umyć rączki teraz.
Zobaczymy. Z cyklu Karol szuka butów, ale nie umie znaleźć.
To dopiero pierwszy.
No pierwszy chyba 60. paczka.
Ale pierwszy dzisiaj.
Pierwszy dzisiaj. Z takimi stopami jak my to się idzie do sklepu i się mierzy 60 par i tak się wychodzi i się nic nie kupuje.
Ja nie lubię chodzić po sklepach.
No wiem, muszę ja ci iść kupić.
No,
A skąd zamawiałeś? Z eobuwie?
Tak.
Jak to jest, jak chce się być milionerem i się szuka samych Tomich i innych takich.
Ten jest taki węższy.
Właśnie, wiesz co, ostatnio byłam w Ciucholandzie i można kupić tam oryginalne rzeczy. I się pytam babeczki, proszę pani, a ile ten portfel z Guessa?
Fajnie.
A ona mi mówi 250 zł. Ja mówię, w Ciucholandzie tyle?
No to pewnie normalnie kosztuje z 8 stówek.
No nie wiem, nie sprawdzałam. W sumie aż z ciekawości muszę sprawdzić. No fajnie wyglądają.
Ten jest węższy, no. Tylko znowu ten zamsz, który potem nie, po jednym założeniu jest do niczego.
No tak jak teraz masz te...
Takie same, tylko czarne.
Ale właśnie to masz takie same przecież.
No.
No to świetnie.
Ale wziąłem, bo może będą wygodne. W sumie myślałem, żeby wziąć takie same, tamte tylko białe.
Aha.
O, też są.
A nie ma?
Są.
To czemu nie wziąłeś?
No, nie wiem, bo chciałem wziąć.
Okej. No i co?
Ale nie, te też są fajne. Te są takie bardziej na sportowo niż tamte. Co ty, jakie za szerokie?
No pokaż to.
Jeszcze nie zawiązałem. Powiem ci, że nie czuję.
No są tutaj, już ci pływa noga.
A, kurka.
Gdyby patrzeć na nie z tyłu, to są okej.
A ja chyba czuję, że wszystkie takie będą i lepszych nie znajdę.
No ale wyglądają strasznie z przodu. Nawet ci z boku odstają napięcie.
Z boku to też brzydkie słowo.
Dobrze.
No dobra. A co, chcesz nagrać film o mnie i go wrzucić? <laughs> Śmieszne to będzie.
No tak. To będzie śmieszne, bo Karol jest taki śmieszny, więc zrobimy śmieszny filmik o moim mężu. Jaki naprawdę jest mój mąż?
Śmieszny?
Śmieszny? <laughs> Czy wesoły? Idź od razu nadaj zwrot paczki. <laughs>
Bardzo śmieszne. Albo mnie masujesz, albo się zapisuję na tajski masaż.
Na majski tasaż?
No, bo mnie plecy bolą.
Będziesz tatę masować? Czy ja mam masować? A ona może to masować?
No co ma nie może?
No nie wiem, nie jest za mała na takie?
Nie. Trzymasz? Trzymaj mocno, trzymaj mocno. A czekaj, jeszcze nie przykładaj. Trzymaj jak na razie mocno dwoma rękami.
Pomasuj sobie głowę.
Tylko nie po kręgosłupie.
<laughs> Idealnie ci po kręgosłupie masuje.
No trzymaj mocno. A, za słabo to trzeba.
To może ja to pomasuję jednak.
O,
Tak, ja pomasuję? Dobrze, może uratujemy ojca.
o tak, porządna wibracja.
I co?
No, o, o, czekaj.
Wyżyje się w końcu.
Jest takie miejsce, gdzie najbardziej boli.
Jest takie miejsce.
Ale to nie, to masz tylko w tym miejscu, co mnie boli.
No to którym?
O, czekaj. Nie, do góry. O, gdzieś tu.
Ale mi w oczach drga.
Mi też.
O Boże.
O, jak tak ruszę rękę, to mnie boli.
Patrzcie, co moja córa zażyczyła sobie dzisiaj na kolację. Mleko z lanym ciastem.
Pokaż lepiej Kubę.
<laughs> Kto za dzieciaka jadł takie rzeczy? Ja nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Tak?
Ja chyba jadłem.
Jadłeś takie?
No.
Co jadłeś?
Grysik.
Grysik? Kaszę mannę w sensie?
No. No, chyba tak.
Kaszkę na mleku? A pamiętasz, jak w liceum mieliśmy fazę na Belriso?
Opowiadaj.
No.
Ryż na mleku z czekoladą?
Jakoś nam przeszło.
Nie, które było lepsze, waniliowe czy czekoladowe?
Czekoladowe chyba.
Czekoladowe? No, jedliśmy dzień w dzień.
Jeszcze było, nawet było tofi.
Chyba ja to znalazłam, czy ty? Nie wiem, kto...
Chyba ty.
Chyba ja to znalazłam i potem kupiłam i ci dałam spróbować i jedliśmy dzień w dzień.
Ale nie dmuchał się na
Ach.
Jak ja nie mogłam kupić w sklepie u siebie, to ty kupowałeś u siebie.
No.
A teraz bym tego nie zjadła.
Kaszka.
Za słodkie by było dla mnie.
Samego, no.
Teraz to wolę jogurt naturalny, tak jak nasz Kubunio.
Z piątnicy.
Dmuchaj.
Leci z brody.
A. Ta audycja zawiera lokowanie produktów.
<laughs>
A. Chyba.
Tak, produkty z Piątnicy, jak zawsze najlepsze. Wiecie, co Klara powiedziała? Mama, nagrywaj mnie, jak ładnie jem. Tak?
Potem zobaczysz sobie na YouTubie.
Tak? <laughs> Oglądasz, jak będziesz większa. Ciekawe, czy też ci się będzie podobało.
Na pewno.
No, pięknie jesz. Co jest? A, ty lubisz waniliowe lody. <laughs> Szybka zmiana tematu. Kuchenny inicjator pomysłów zarządził na dzisiaj pizzę, ale sama zbojkotowała i zażyczyła sobie co? To, mleczko z kluseczkami.
Dla nas chciała pizzę.
Chciała, żeby dla rodziców było więcej.
Dzięki, Klarciu.
No, zjemy wszystko. U nas pizza raz w tygodniu obowiązkowo.
Na kamieniu.
Na kamieniu z boczkiem, pieczarkami. Co jeszcze będzie?
Mhm. Oliwki?
Oliwki?
Cebula?
Cebula? Mamy cebulę? A teraz dobry zajmowacz czasu. Nie wiem, czy znacie. Malowanki wodne. Także zdążyłam zrobić w tym czasie pizzę, włożyć do pieca, a Klarka wykolorowała 1, 2, 3, 4, chyba z 5 rysunków.
Ja mam będzie
Także jeśli macie dzieciaki, świetna zabawa dla dzieci, tylko trzeba potem rozwiesić, bo jak schną, to troszkę jest wszędzie mokro, ale i tak super zabawa, żeby pobawić się troszkę wodą, pomalować i dać zajęcie, a w tym czasie robić swoje. A w tle przygrywa DJ samochód. Jaki to samochód jest? Ferrari. W tle przygrywa czerwone Ferrari. Pokaż swoją brykę. Pokaż brykę. Ja cię, ale fura. I co ma otwierane?
i tak robi.
I tak gra. Jak się otwiera drzwi. To jest prawdziwa dziewczynka. Nie bawi się lalkami, tylko samochodami. Jest pizzuszka. Za pannę i za kawalera by się powiedziało. Jak mamy pizzę, to odpalamy jakiś fajny filmik. I chętnie teraz też bym odpaliła jakiś film. I usiadła sobie wygodnie na kanapie. No ale wiecie, jak jest.
A żeby chciałaby coś?
Właśnie, słyszycie, jak jest. <laughs> Także dziękujemy i do zobaczenia.